Siemanko, widzę, patrzcie, co się dzieje. Chłopiec z cheaterem. Spotkałem na grze no, jakiegoś cheatera. Nie wytrzymam. Patrzcie, nie wytrzymam. Ja jestem sobie, ale on mnie teleportuje. Ja chciałem sobie normalnie zagrać, ale chłop, no to. Czekajcie. Oszukuję. Co? Nie wiem. Co chłop robi? Jak ty, chłopie, dom budujesz? Obie, wziął, to nie wytrzymam. Wyjdę z tego, ale on mnie teleportuje. No co to jest? Widzowie, nie wiem. Spotkałem jakiegoś cheatera nienormalnego. Na Robloxie. Patrzcie, teleportuje mnie. Dobra, widzowie, ja chyba zmieniam serwer i widzowie, narka.